Radio Kaszëbë. W Wejherowie słuchacie nas na sto dwa i sześć. Słuchaj nas również online na radio kaszebe kropka p l.
Radio Kaszëbë. Jesmë dlôwaj.
Już w październiku w Wejherowie odbędzie się czwarta edycja konferencji naukowej Kaszuby Pomorze Słowiańszczyzna. Historia, kultura, języki. O idei wydarzenia i jego znaczeniu opowie doktor Mateusz Szuba z Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy w naszych gościnnych progach, progach Radia Kaszëbë i bardzo dziękujemy, że przyjął pan zamówienie.
Zaproszenie.
Zaproszenie!
<laughs> Tak, to już o zamówieniu.
<laughs> Ja już o zamówieniu, O, o, o zaproszenie oczywiście do naszego studia, do naszej rozmowy, bo temat jak najbardziej interesujący. A zaczniemy od...
Tak, na początek, bo panie Mateuszu, ostatnio ukazały się nowe publikacje muzealne. Czy mógłby pan przybliżyć nam ten temat?
Tak, ostatnio ukazał się już trzynasty zsziwk antologii Zymk. To jest antologia piszących po kaszubsku, antologia literacka. E, Ukazały się tam utwory osób piszących po kaszubsku, nie tylko z Kaszub, z całej Polski praktycznie i można tam różne gatunki literackie w języku kaszubskim e, przeczytać, zobaczyć, bo są też nuty, są też ilustracje, tak więc to jest na pewno bardzo ciekawa pozycja dla e, osób czytających po kaszubsku.
A gdzie to wszystko możemy przeczytać, zobaczyć?
Na stronie Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie są odnośnie informacje, też można nabyć książkę właśnie w muzeum.
Konferencja Kaszuby Pomorze Słowiańszczyzna ma już swoją tradycję. Jak zmieniła się formuła od pierwszej edycji i co stanowi o jej unikalnym charakterze wśród podobnych wydarzeń naukowych w Polsce?
Jeśli chodzi o rozszerzenie, to myślę, że od tej pierwszej konferencji, która, która odbyła się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, chociaż już wcześniej planowaliśmy, ale niestety pandemia nam w tym przeszkodziła. Myślę, że od tamtego momentu przede wszystkim poszerzyło się grono referentów, bo mamy referentów z całej Polski, z różnych ośrodków akademickich, z Lublina, z Krakowa, z Radomia, z Warszawy. Także w tym roku do organizacji naszej konferencji włączyło się Centrum, Centrum Zaangażowanych Studiów nad Ciągłością Kulturową z Wydziału Artes Liberales Uniwersytetu Warszawskiego. Tak więc w ten sposób ta impreza poszerzyła swoje takie ramy organizacyjne, można powiedzieć.
A jeżeli chodzi o tegoroczną edycję, bo ona się odbywa pod nowym tytułem, nieco poszerzonym o wymiar ogólnosłowiański. Co skłoniło was jako organizatorów do tej zmiany, no i jakie nowe perspektywy badawcze chcecie w ten sposób otworzyć?
Przede wszystkim w tym roku zaprosiliśmy do udziału w naszej konferencji przedstawiciela Muzeum Kultury Wilamowskiej w Wilamowicach, pana doktora Tymoteusza Króla, który wygłosi swój referat właśnie o języku wilamowskim. Warto o tym wspomnieć, ponieważ teraz e, wszedł ten projekt ustawy właśnie o uznaniu języka wilamowskiego za język regionalny. Tak więc mamy nadzieję, że to będzie jakiś krok właśnie w stronę rozwoju tego języka także pod względem prawnym. No oprócz tego, oczywiście oprócz języka kaszubskiego, tak, który jest takim, jest takim wiodącym i też wspomnę o tym, że w tym roku po raz drugi będziemy mieli właśnie referaty naukowe w języku kaszubskim. Też będzie mowa o językach łużyckich, też będzie mowa o Cyganach, o Romach, tak więc będzie to, będzie to w ten sposób poszerzone.
W programie konferencji znalazł się panel poświęcony profesorowi Gerardowi Labudzie. Jakie znaczenie ma dla Państwa uhonorowanie tej postaci? Jak jego dorobek wpisuje się w tematykę wydarzenia?
Przede wszystkim profesor Gerard Labuda jest patronem książnicy profesora Gerarda Labudy, w której przechowujemy księgozbiór profesora, w której przechowujemy też archiwum profesora i w ten sposób właśnie chcieliśmy uczcić jego pamięć poprzez, poprzez zorganizowanie osobnego panelu, który otworzy sobotnie obrady. Będą tam referaty poświęcone różnym zagadnieniom, zarówno postaci, jak i badań profesora Gerarda Labudy. No i nie ukrywam, że też profesor Gerard Labuda jako wybitny mediewista miał, miał też wpływ na rozwój naukowy naszych pracowników w pewnym stopniu.
To ja jeszcze chciałbym powrócić do tego języka kaszubskiego, panie Mateuszu, który obok polskiego będzie także językiem konferencji. Jak uczestnicy reagują na, te, na, na, na tę dwujęzyczność i jak wpisuje się ona w misję Muzeum Promowania Kultury Kaszubskiej?
Odbiorcy bardzo pozytywnie reagują na ten język kaszubski, który się pojawia na konferencji. Są zadawane pytania, tak więc jest odzew, jest reakcja. To mogę stwierdzić po zeszłorocznej konferencji. No i jak najbardziej się to wpisuje właśnie w misję promowania języka kaszubskiego przez Muzeum w Wejherowie. Chcemy poprzez to pokazać, że język kaszubski jest równoprawnym językiem naukowym jak język polski czy inne języki konferencyjne. Też będzie miało to swój wyraz w tym, i co też już czynimy od jakiegoś czasu, że w, konfer- że w publikacji pokonferencyjnej, którą, którą, nad którą obecnie pracujemy już z poprzednich konferencji, też będą e, może jeszcze nie artykuły, ale przynajmniej streszczenia w języku kaszubskim.
No właśnie, ta, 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 ta publikacja pokonferencyjna, o której pan przed chwilą wspomniał na antenie Radia Kaszëbë, ja bym chciał zapytać o jej rolę, jaką ona odegra dla państwa, wydawa- wydawanie właśnie takich monografii, jakie efekty przyniosły dotychczasowe tomy.
Jak dotąd wydaliśmy jeden tom y, po tej konferencji, właściwie jeszcze przed konferencją z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. To był plon tej konferencji, która nie doszła do skutku w wyniku pandemii. Y, I tam myślę, że takie publikacje pokonferencyjne dotyczące Kaszub, Kaszubów i tematów wokół, wokół tych zagadnień na pewno pozwalają na rozwój badań nad Kaszubami. Rozwój badań nad Kaszubami w wielu ośrodkach, tak? Taki, można powiedzieć, pluralistyczny rozwój badań nad Kaszubami, a też na pewno pozwala to na pewną rozwój badań młodych badaczy, na zaprezentowanie dorobku młodych badaczy, którzy dopiero zaczynają tak jakby swoją przygodę z, z pisaniem prac naukowych, więc mogą się w ten sposób zaprezentować.
A jakie tematy badawcze pojawiają się najczęściej w zgłaszanych referatach? Czy widać nowe kierunki w badaniach nad kulturą?
Najczęściej to są właśnie zagadnienia związane z językiem kaszubskim, na czele z gramatyką czy z ortografią języka kaszubskiego, też tradycja badań nad kaszubszczyzną, też kwestia, kwestie takie czysto językowe, kwestie zapisu i tak dalej, ale też pojawiają się takie właśnie tematy historyczne związane z historią Pomorza. Też od kilku lat mamy takich stałych bywalców, można powiedzieć, którzy na przykład zajmują się kulturą Kaszub pod kątem na przykład demonologii, czy, czy, czy w jakimś stopniu zwyczajów kaszubskich, obyczajów kaszubskich, szeroko pojęte kulturoznawstwo. Tak więc, tak więc to, to do tej pory się pojawiało. A z nowych kierunków to można wskazać, w tym roku na przykład będziemy mieli taki szeroki panel poświęcony muzealnictwu, muzealnictwu kaszubskiemu i nie tylko, a też w tym, w tym roku pojawią się tematy dotyczące kaszubskiego w przestrzeni publicznej, choćby w mediach, tak? Na ten temat też, też będzie o tym mówione.
Mhm. Ale jest jego mało, tego języka kaszubskiego w mediach?
To, to się okaże po, po tym referacie, jak, jak, ten, jak, ten, jak wynik tego badania się wyjdzie.
Mhm.
Jeśli chodzi o taką moją opinię, to mogłoby go być więcej.
Panie Mateuszu, konferencja ma też łączyć naukę z popularyzacją. A w jaki sposób wy staracie się trafić nie tylko do środowiska akademickiego, ale również do lokalnej społeczności Pomorza właśnie w tym kontekście?
Nasze referaty czy publikacje mają też być takim, nie pisane nie, też nie w takim stylu bardzo, bardzo naukowym, ale choćby przy tej pierwszej publikacji staraliśmy się, żeby ten, ten język był dość prosty, żeby trafił też do zwykłych czytelników e, zainteresowanych tematem kaszubskim. No też w muzeum, jeśli chodzi o taką popularyzację historii Kaszub, zagadnień naukowych związanych z Kaszubami, no to mamy takie też serię wykładów e, właśnie Historyczne muzeum, tak, gdzie są wykłady różnych osób, nie tylko pracowników muzeów, ale też naukowców z różnych ośrodków dotyczących właśnie historii, kultury Kaszub, literatury Kaszub. Też taką formą upowszechniania historii Kaszub jest choćby nasz cykl Kalendarium Kaszubsko-Pomorskie, za pomocą którego w takich odcinkach cotygodniowych podajemy daty ważne dla historii Kaszubów.
Panie Mateuszu, czwarta edycja konferencji. Czego spodziewać się możemy, to już pan przedstawił na naszej antenie. Jaki będzie plon? Jej plon.
Jaki będzie plon? No, miejmy nadzieję, że uda nam się wydać kolejną publikację pokonferencyjną, ale też chciałbym, żeby plon ten konfer- tej konferencji był taki, że ci, którzy przyjdą na tą konferencję, coś z niej wyniosą, tak? Coś zapamiętają, coś przyswoją dla siebie po tej konferencji, bo chcemy, żeby to miało też taki charakter właśnie popularyzacyjny, ale mamy też, mam też nadzieję, że, że, ten, że ta konferencja przyczyni się w jakiś sposób do rozwoju badań nad Kaszubami.
No właśnie, panie Mateuszu, a jakie ma pan marzenia lub wizję dotyczącą przyszłości tej konferencji? Czy widzi pan możliwość, by to wydarzenie stało się platformą międzynarodową dla badaczy kultury słowiańskiej?
Yy, oczywiście jest to marzenie, żeby to była platforma międzynarodowa. No jak dotąd mieliśmy badaczy z zagranicy, yy, ale w małej liczbie. Miejmy nadzieję, że kiedyś właśnie uda nam się tą konferencję przekształcić w konferencję międzynarodową, bo są badacze też za granicą, którzy się zajmują tym tematem. No ale też fajnie by było to zrobić w porównaniu takim już naprawdę szerokim do innych kultur słowiańskich czy innych kultur mniejszościowych, nie tylko w Polsce, ale i za granicą.
Zatem zaproszenie na koniec.
Tak więc serdecznie Państwa zapraszam na konferencję Kaszuby Pomorze Słowiańszczyzna, Historia, Kultura, Języki, która odbędzie się w piątek i sobotę siedemnastego i osiemnastego października w Książnicy profesora Gerarda Labudy przy Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie.
A o tym wszystkim opowiadał i na konferencję zapraszał doktor Mateusz Szuba z Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie, który był naszym i państwa gościem. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Radio Kaszëbë. Jesmë dlô waji.